W świecie biznesu, gdzie sukces jest efektem harmonijnej pracy wielu czynników, zaangażowanie pracowników wyłania się jako klucz do zwycięstwa. A jak zachęcić zespół do dzielenia się pasją i dążenia do wspólnych celów? Odpowiedź może tkwić w udziałach fantomowych, innowacyjnym instrumencie motywacyjnym, który zdobywa popularność na całym świecie. Chcesz dowiedzieć się, jak działają udziały fantomowe? Posłuchaj tego odcinka. To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie. Witam Cię w kolejnym odcinku serii realizowanej w ramach kanału YouTube To Zależy. Dla tych, co jeszcze mnie nie mieli okazji poznać i są tu po raz pierwszy, przedstawię się. Nazywam się Milana Krzemień, jestem adwokatem i zarządzam kancelarią K Z Legal, w której korzystając z dostępnych przepisów i interpretacji chronimy i wspieramy w rozwoju biznesów naszych klientów, odpowiednio ich zabezpieczając. W tym odcinku zgłębiam tajniki udziałów fantomowych, przedstawiając proces przyznawania pracownikom i współpracownikom tych udziałów, zwanych również udziałami wirtualnymi. Przyjrzyj się ze mną bliżej temu rozwiązaniu. Czym są udziały fantomowe? Udziały fantomowe są instrumentem stosowanym w programach motywacyjnych dla pracowników lub współpracowników spółki. Choć nie stanowią one bezpośrednio udziału w kapitale zakładowym spółki, tak mogą nadawać pewne prawa majątkowe ich posiadaczom, obejmujące w szczególności prawo do otrzymywania świadczenia pieniężnego w wysokości odpowiadającej udziałowi w części zysku netto spółki przeznaczonego po podziale za dany rok obrotowy w okresie trwania programu. Prawo do otrzymywania świadczenia pieniężnego, tak zwana wartość wykupu, po zakończeniu trwania programu. Prawo do otrzymywania świadczenia pieniężnego w przypadku sprzedaży spółki. Instytucja udziałów fantomowych nie znalazła szczegółowego uregulowania w przepisach polskiego prawa. Brak jest zatem jasno określonych wymagań, zakresu obowiązków stron czy granic ich wzajemnych zobowiązań i uprawnień. Decydują o nich sami zainteresowani: spółka oraz pracownik lub współpracownik. Dzięki temu elastycznemu podejściu udziały fantomowe są rozwiązaniem szytym na miarę przedsiębiorstwa, w którym zostają wdrożone. W pełni odzwierciedlają potrzeby danego podmiotu, jego specyfikę zatrudnienia czy też ilość pracowników. Pozwala to na prowadzenie współpracy, która przynosi korzyści zarówno spółce, jak i pracownikom lub współpracownikom, stanowiąc jednocześnie formę motywacji i partycypacji w sukcesie firmy. Udziały fantomowe mogą stać się ciekawą alternatywą dla klasycznych programów opcyjnych lub premiowych dla pracowników. Jakimi kryteriami powinna kierować się spółka przy doborze uczestników programu premiowego?
Podstawową zasadą programu premiowego wynikającą z samej idei skonstruowania go jest fakt, że pozostaje on skierowany wyłącznie do pracowników i współpracowników spółki na czas, w którym pracują lub współpracują oni z tą spółką. Wszelkie pozostałe kryteria, w tym związane z doborem uczestników programu premiowego i zasadami rozliczania go, stanowią wyłączną decyzję spółki. Ważne, abyś określił ilość tworzonych udziałów fantomowych, ich wartość oraz wynikające z nich uprawnienia. Co za tym idzie, w dokumentacji związanej z programem powinno znaleźć się szczegółowe uregulowanie zasad nabywania udziałów przez pracowników lub współpracowników. Na przykład pozostawiające decyzje w tym przedmiocie do wyłącznej kompetencji zarządu spółki lub zgromadzenia wspólników. W regulaminach udziałów fantomowych dla pracowników lub współpracowników coraz częściej spotykamy się także z wprowadzeniem tak zwanego kryterium efektywności jako elementu niezbędnego do uczestnictwa w programie motywacyjnym. Oznacza ono, że uczestnictwo w programie premiowym jest uzależnione od osiągania określonych wyników lub wyznaczonych celów. Dzięki temu pracownicy są motywowani do ciągłego doskonalenia swoich umiejętności i zwiększania wydajności pracy, co przekłada się na korzyści zarówno dla nich samych, jak i dla firmy. Badanie efektywności stanowi istotne narzędzie, które umożliwia stałe pobudzanie aktywności sprzedażowej pracowników i współpracowników, jednocześnie przeciwdziałając zjawisku tak zwanego osiadania na laurach. Jakie dodatkowe uprawnienia możesz przyznać w drodze przyznania udziałów fantomowych? Obecnie pracownicy coraz bardziej zwracają uwagę na elementy związane z pracą, które wykraczają poza samą gratyfikację finansową. Już nie tylko wynagrodzenie jest kluczowym czynnikiem motywacyjnym. Coraz istotniejsze staje się aktywne zaangażowanie pracowników w działalność przedsiębiorstwa. Pracownicy, współpracownicy chcą być integralną częścią firmy, mieć możliwość zajmowania stanowiska w sprawach istotnych dla jej rozwoju, służenia głosem doradczym i uczestniczenia w podejmowaniu decyzji. Postrzegają swoją rolę jako coś więcej niż tylko wykonywanie zleconych czynności. Dążą do bycia nie tylko ogniwem w strukturze organizacyjnej, ale także reprezentantem i ambasadorem firmy. Wdrożenie w przedsiębiorstwie udziałów fantomowych jest rozwiązaniem mogącym zaoferować pracownikom lub współpracownikom takie właśnie zaangażowanie i uczucie przynależności, budując lojalność i aktywizując zespół, co przekłada się na lepsze wyniki finansowe. Udziały fantomowe mogą bowiem przyznawać pracownikom i współpracownikom następujące dodatkowe uprawnienia.
Po pierwsze, prawo udziału w posiedzeniach zarządu spółki oraz zabierania głosu doradczego w sprawach związanych z bieżącą działalnością gospodarczą, w tym decyzji biznesowych związanych z rozwojem. Po drugie, prawo udziału w zwyczajnych oraz nadzwyczajnych zgromadzeniach wspólników spółki oraz zabierania głosu doradczego w sprawach związanych z bieżącą działalnością gospodarczą spółki, w tym na przykład decyzji biznesowych związanych z jej rozwojem. Po trzecie, prawo zabierania głosu oraz udzielania rekomendacji w sprawie podejmowania strategicznych decyzji przez spółkę. Po czwarte, prawo udziału w spotkaniach z obecnymi oraz potencjalnymi kontrahentami spółki w sprawach związanych ze świadczeniem usług przez i na ich rzecz. Kolejne, piąte, prawo udziału w spotkaniach roboczych przedstawicieli spółki poświęconych opracowywaniu ofert oraz umów wysyłanych do obecnych i potencjalnych kontrahentów wraz z aktywnym uczestnictwem w przygotowaniu takich dokumentów oraz głosem doradczym. Jak obliczana jest wysokość wypłaty na rzecz posiadacza udziałów fantomowych? Oprócz przyznania pracownikom i współpracownikom udziałów fantomowych, niezbędne jest również opracowanie zasad obliczania wysokości wypłat na rzecz uprawnionych, dotyczących zarówno udziału w zysku, jak i udziału w wartości spółki w przypadku wystąpienia z programu lub sprzedaży spółki. Istotne jest zatem, abyś określił relacje pomiędzy posiadanymi udziałami fantomowymi a rzeczywistą sytuacją finansową spółki, w tym osiąganym przez nią zyskiem. Wśród najczęściej stosowanych wskaźników wykorzystywanych do obliczenia wysokości wypłat można spotkać określenie relacji udziałów fantomowych do udziałów rzeczywiście tworzących kapitał zakładowy spółki w zakresie uczestnictwa w zysku. Na przykład jeden udział fantomowy stanowi jedną czwartą udziału rzeczywistego, w tym też zakresie uprawniając posiadacza do wypłaty należnej mu premii. Może to być również wartość EBITDA stanowiąca zysk operacyjny przed potrąceniem odsetek od zaciągniętych zobowiązań oprocentowanych, na przykład kredytów, obligacji, podatków, amortyzacji wartości niematerialnych i prawnych oraz amortyzacji na przykład deprecjacji rzeczowych aktywów trwałych. W praktyce stanowi on zatem przychody pomniejszone o koszty operacyjne bez amortyzacji i deprecjacji. Wartość dyskontowanych przepływów pieniężnych D C F, stanowiąca podejście rachunku wartości pieniądza w czasie. Wszystkie przyszłe przepływy pieniężne są szacowane i dyskontowane w celu określenia ich wartości bieżącej. Wartość używanej stopy dyskontowej przeważnie odpowiada kosztowi kapitału i zawiera ocenę ryzyka dotyczącego przyszłych przepływów pieniężnych. Wybór odpowiedniego wskaźnika lub kombinacji wskaźników zależy od strategii i celów przedsiębiorstwa, a także od specyfiki branży oraz profilu działalności firmy.
Kluczowe jest również uwzględnienie sprawiedliwości i przejrzystości w procesie określania wysokości wypłat dla posiadaczy udziałów fantomowych. Jak ewidencjonować udziały fantomowe? Celem ewidencjonowania i sprawowania kontroli nad ilością oraz wartością udziałów fantomowych spółka powinna stworzyć rejestr posiadaczy udziałów fantomowych. W praktyce w rejestrze spółka zamieszcza oraz uaktualnia następujące dane. Dane identyfikujące posiadacza udziałów fantomowych, w tym jego imię, nazwisko, a także numer PESEL. Dane do doręczeń posiadacza udziałów fantomowych, w tym adres poczty elektronicznej na potrzeby kierowania wszelkiej korespondencji dotyczącej udziałów fantomowych. Aktualną liczbę udziałów fantomowych posiadanych przez każdego z posiadaczy wraz ze wskazaniem dnia objęcia udziałów fantomowych oraz daty wykreślenia posiadacza udziałów fantomowych. Aktualną liczbę udziałów fantomowych posiadanych przez każdego z posiadaczy wraz ze wskazaniem dnia objęcia udziałów fantomowych oraz daty wykreślenia posiadacza udziałów fantomowych. W jakich przypadkach udziały fantomowe wygasają? Udziały fantomowe, choć stanowią atrakcyjną formę motywacyjną, podlegają określonym warunkom wygaśnięcia, które są zazwyczaj sprecyzowane w ramach programu premiowego lub w indywidualnej umowie zawartej z pracownikiem lub współpracownikiem. Jako że uczestnictwo w programie premiowym jest skorelowane z istniejącym stosunkiem pracy lub współpracy, rozwiązanie stosunku podstawowego, czyli właśnie umowy o pracy dla pracowników lub umowy cywilnoprawnej dla współpracowników, automatycznie prowadzi do utraty udziałów fantomowych, niezależnie od przyczyny rozwiązania i inicjatora zakończenia współpracy. Dodatkowo w przypadku ustalenia kryteriów efektywności udziały fantomowe mogą wygasnąć w przypadku niewykonania ustalonego dolnego progu uczestnictwa w programie. Stanowi to istotny bodziec do ciągłego zaangażowania i osiągania wyznaczonych celów. Często również określa się czasowy termin wygaśnięcia udziałów fantomowych od ich przyznania lub od innej wyznaczonej daty w ramach programu. Należy również wspomnieć o praktyce ustalania wygaśnięcia udziałów fantomowych w sytuacji poważnego naruszenia obowiązków przez pracownika lub współpracownika wynikającego z umowy o pracy lub innej umowy, na podstawie której świadczy on usługi dla spółki. Dodatkowo prowadzenie działalności konkurencyjnej wobec spółki również może skutkować wygaśnięciem udziałów fantomowych. Zapewnienie jasnych zasad dotyczących wygaśnięcia udziałów fantomowych jest kluczowe dla uczestników programu premiowego, zapewniając sprawiedliwość i przejrzystość w jego funkcjonowaniu. Zatem skuteczność wdrożenia udziałów fantomowych w spółce zależy od precyzyjnego sformułowania dokumentów regulujących tę formę rekompensaty, w czym z chęcią Ci pomożemy.
Przedsiębiorco, nie daj się zatrzymać przepisom i regulacjom. Nasza kancelaria prawna oferuje szybką i skuteczną pomoc w Twoich sprawach prawnych, abyś mógł bez przeszkód rozwijać swój biznes. Sprawdź, jak możemy Ci pomóc. Link do kontaktu znajdziesz w opisie.
To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.